Siemanko, z tej strony CzaRooo, słuchajcie, ostatnio trochę średnio ciekawe działo się u mnie i w okolicach. No i nie za bardzo miałem jak nagrywać czołgi, aczkolwiek się sytuacja uspokoiła, powoli wszystko wraca do normy, więc no, powracam do nagrywania. Słuchajcie, wystartował właśnie tryb z Waffentragerem i jak wystartował tryb, to tak jak co roku, słuchajcie, tradycyjnie otworzymy sobie trochę paczuszek. W tym roku to będzie, słuchajcie, dwadzieścia pięć. Nie kupiłem <laughs> więcej, bo nie chcę na tą grę więcej wydawać, ale myślę, że takie dwadzieścia pięć to jest taka, powiedzmy, rozsądna cena. Dobra, słuchajcie, rozpoczynamy opening. Co tu możemy, słuchajcie, wygrać? sto golda za każdą paczuszkę. Tu możemy pięćset, nawet pół miliona tego, siedem dni konta premium. Ale patrzcie, nawet dwieście tysięcy, słuchajcie, free expa. Całkiem, <laughs> no, co by nie mówić, jak, jakbym to trafił, to bym nie wiem, co zrobił. E, co tu jeszcze? Jakieś style trzy D, to nas nie obchodzi. E, Waffentrager na jeden procent mamy tylko, a to chyba dwadzieścia pięć bitew, z czego kojarzę. Trzy nowe czołgi, z czego jeden Kron. I co tu mamy? I S U sto dwadzieścia dwa myślnik dwa pięćdziesiąt sześć T P, Chieftain, K W pięć. Najbardziej liczę szczerze z tych czołgów, nie mówię o tych nowych, bo, on, bo bym chciał każdego dostać, aczkolwiek z tych starszych najbardziej na Jagdtigera bym liczył. Ale dobra, słuchajcie, no zobaczymy. Zobaczymy, czy cokolwiek dropnę, bo może być tak, że nic nie dropnę. Co jest grane? Ej, co jest grane? Ja grę zepsułem, czołg w pierwszej paczce dropnąłem. Co jest kurwa grane? <laughs> Co jest grane? Ja pierwszą paczkę otworzyłem i czołg. I to jeszcze ten, co ja chciałem. Ej, słuchajcie, to jest moja pierwsza paczka i dostałem to, co chciałem. To jest niesamowite. <laughs> Kurwa. Ej, ale to dobre jest. Kurwa, dobre. Nie, no to fart był raz taki mocny. Konto premium? No spoko, słuchajcie, ja chcę sobie tego golda zbierać jednak. Mam mało. Znowu konto premium. O kurde, na samym początku czołg premium to było dobre. siedemdziesiąt pięć tysięcy wolnego expa. Co jest grane? To są chore liczby. Czołg premium i siedemdziesiąt pięć ka expa. Ja pierdzielę. Ej, ale to mocne jest. Ile tu zer jest? Nie, na sto tysięcy. Nie ma miliona. Ale zarąbiście się czuję, kurwa. siedemdziesiąt pięć ka free expa. Konto premium samo. Patrzcie, to jest potęga. To jest potęga.
Ale coś dużo tego konta premium dostaje. Zostało nam, słuchajcie, osiemnaście paczek. Ale na razie bym powiedział zarąbisty drop. Ale nie no, teraz cały czas konto premium wlatuje. Hmm. Ej, kurde, ale cały czas po jednym koncie, no nie może trzy dropnąć, czy coś? szesnaście już, słuchajcie, tylko paczek zostało. Aczkolwiek to, że dropnąłem czołg, to jest cudowne. Nie liczę na więcej. Wafel. Na ile bitew? Eee, back. Climb your reports from your great climb. Na ile jest ten wafel? Na dwadzieścia bitew dostałem. Nice. Ej, nice, słuchajcie, tylko z dziesięciu paczek. Tylko z dziesięciu paczek, słuchajcie, dostałem wafla na dwadzieścia bitew, siedemdziesiąt pięć ka i czołg, który chciałem. Czyli no jeszcze bym chciał E siedem siedem, ale no wątpię, że dropnę. Wątpię, że dropnę konkretnie ten czołg. No w życiu, ale że wafla dropło. jeden procent, słuchajcie, na to był. jeden procent zaledwie. O, ale ściało trochę. sto tysięcy. No, może być. Hmm. Znowu sto kafli, ale teraz powtarza się. Zauważyłem, że mega często się powtarza to samo. Konto premium i kurde, czemu tylko po jednym? Miałem nadzieję co do tego konta premium, że będzie więcej mi dropiło. siedem dni na przykład. dziesięć paczek zostało. dziesięć paczek, więc zarąbiście. dwieście pięćdziesiąt. W końcu jakaś sensowna liczba. W końcu coś bardziej wartościowego. Konto premium. No. Nie no. Raczej więcej czołgów nie będzie. Bo to byłoby wręcz dziwne. Hmm. Wiecie co, raz mogę powtórzyć razy ten. Bo sto tysięcy. Nie no, to samo. Nie no, powinno być takie coś, że to samo dropi. Jak da się rola. Ej, znowu wafel. Ej, słuchajcie, dwa razy mi dropło coś, na co jest jeden procent szans. Dwa razy. To jest <laughs> porąbane. czterdzieści bitew mam na waflu. Ja pierdzielę. czterdzieści bitew na waflu mam. Nie no, kurde, słuchajcie. To jest opening życia. Za sto, słuchajcie, za sto złotych kupiłem czterdzieści bitew na waflu, siedemdziesiąt pięć ka i jeszcze czołg premium.
Jeszcze, słuchajcie, pięć paczek zostało. Hmm. Roluję to, jak, jak ma być sto kaf. Dobra, Italiano. Wolę szczerze konto premium, chociaż to deal był bardzo przeciętny. Nie no, rezerwy, słuchajcie, wezmę. Miałem nie rolować, ale stwierdziłem, że raz roluję. Konto premium. Dobra, słuchajcie, ostatnia paczka, przedostatnia paczka. Człowiek ma takie jeszcze z tyłu głowy nadzieję, że coś będzie lepiej, słuchajcie, ale nie no, nie ma na co liczyć za bardzo. O, dobra, po, po, powiększyłem sobie ze stu na dwieście pięćdziesiąt, to może być. Przyjmuję to do wiadomości. Wiecie co, poroluję sobie. Jeszcze raz rolnę. Wiem, tracę teraz złoto. Nie! Nie! Właśnie kurwa zyskałem, słuchajcie. Właśnie kurde zyskałem. Poświęciłem, słuchajcie, pięćset złota, żeby dostać kolejny raz siedemdziesiąt pięć kafli. Słuchajcie, ja, ja w tym odcinku zarobiłem sto pięćdziesiąt tysięcy wolnego expa. Szkoda, że tu nie ma takiego podsumowania, jak to jest w przypadku e, tych e, paczek, ale w tym, święć-, e, w tym świątecznym evencie, bo wtedy macie z boku tu podsumowanie, co i czego ile dropliście. I to wtedy fajnie pokazuje. Mi dropło, słuchajcie, z tych paczek e, Golda na pewno jestem na plusie gdzieś koło półtora kafla. Półtora kafla, bo trochę wydałem tego złota. E, konto premium, słuchajcie, mi wpadło z czterech na dwadzieścia dwa, więc osiemnaście dni konta premium mi wpadło. sto pięćdziesiąt tysięcy free expa. Kredytów nie jestem pewien ile, ale coś chyba półtora kafla mogło być. Czyli półtora miliona. Coś takiego. No i wa-, najważniejsze, słuchajcie, czterdzieści dni, tfu, e, czterdzieści bitew na waflu, więc będzie o czym robić film. No i czołg w pierwszej skrzynce, słuchajcie. Czołg, słuchajcie, w pierwszej skrzynce Jagdtiger Prototype. Ten pojazd chciałem. E, to jest taki jak, to jest Jagdtiger z działem sto dwadzieścia osiem milimetrów, jeśli ktoś nie wie. I ma ten sam pancerz sto dziewięć na ósmym tierze. To jest niesamowite akurat. tysiąc sześćset H P. Mega mocny pojazd, więc bardzo się cieszę z dropu. Napiszcie w komentarzu, e, czy wy też kupiliście paczki, a jak tak, to co wam dropło, bo jestem, e, szczerze ciekaw. Jak widzieliście, mój drop był zarąbisty. sto pięćdziesiąt tysięcy free expa. To jest, słuchajcie, kosmos i szczerze chyba mi się wydaje, że sam free exp. Czekajcie, zaraz, zaraz sprawdzę.
Ile, za ile jest, za sto złotych ile mogę golda kupić? Ile mogę za sto złotych golda kupić? Zaraz sprawdzimy, słuchajcie. Bo po prostu e, szczerze ciekaw jestem. E, tu jest gold. Słuchajcie, za sto złotych powiedzmy mniej więcej sześć tysięcy, słuchaj, powiedzmy sześć i pół tysiąca golda można kupić. To zaraz przeliczymy. Co jakbym tutaj dał sześć i... Nie, to będzie sześć tysięcy pięćset golda. To wyobraźcie sobie, że połowę wartości, jakby połowa ceny tej, za połowę ceny tych paczek mógłbym, mógłbym kupić tego free expa, co dostałem. A tu jeszcze konto premium wleciało, czołg wleciał, więc słuchajcie, paczki na pewno mi się zwróciły. Nie powiem, to było jedne z moich lepszych openingów, aczkolwiek pamiętajcie, że nie każdemu musi dropnąć tak jak mi, więc jeśli chcecie kupić paczki, miejcie to na uwadze, że może wam nie pójść tak kolorowo. Ja po prostu miałem w tym roku szczęście, z czego jestem bardzo zadowolony. Nie zachęcam was do kupna, ale jeśli chcecie, to spróbujcie szczęścia. I jak spróbujecie, napiszcie, jak wam, słuchajcie, poszło. I to będzie chyba na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Najprawdopodobniej w najbliższym czasie pojawi się jeszcze odcinek z samego trybu, aczkolwiek no to w najbliższym czasie, więc dzięki wam za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.